Siema widzowie, z tej strony Pan Balonik i w dzisiejszym odcinku w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć mamy nowy update! Mamy nowy update, na który czekaliśmy ponad tydzień i uwaga, mamy osiem nowych światów, trzydzieści jeden nowych petów, osiem nowych jajek, dwie nowe rangi, cztery nowe ulepszenia, pięć nowych shiny relików, nowa gra z Gardenem, Garden Merchant, Fruit Machine, Rare Enchant Machine, Charmstone Item, Huge Party, Clan Banners, Lore Master, auk-, aukcje, Recent Auction Price, Rapper Leaderboard, Pro Trading Plaza mamy. Mamy jeszcze Ultimate Packa, New Mercha oraz naprawione bugi, czyli po prostu zepsute ten, po prostu naprawili zepsucia i wreszcie mamy nowy update w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, na który bardzo długo czekaliśmy, widzowie. A oczywiście nie zapomnijcie też dołączyć na nasz serwer Discord, Balony Pana Balonika. Oczywiście patrzcie, nawet jest z nami Kacponek. Dobra, lecimy na, oczywiście na Fire Dojo. Lecimy na Fire Dojo. I już mamy od razu pierwszy świat za cztery tysiące i pół. Możemy go odblokować w tym oto dojo. Pa, tu jest to nowe dojo właśnie. Patrzcie widzowie, po raz pierwszy mamy to nowe dojo. Proszę bardzo, mamy ten świat. O cholercie, ale fajny. You've unlocked a egg. Ale kozak, ale kozak. Są totalnie nowe światy. Można wiele tych sztabek teraz pozarabiać. I łatwiej się jajka otwiera. Całkiem są te nowe jajca. Już się wkrótce dowiemy, jakie tu peciszki są nowe. <clears throat> Chociaż nie wiem, czy mikrofon mi w ogóle działa, ale chyba działa, więc jest okej. Przecież włączałem dostęp do mikrofonu, więc powinno mnie słychać. Oczywiście jakby nie było mnie słychać, chociaż powinno mnie słychać. Właśnie, bo włączałem dostęp do mikrofonu, chociaż czekajcie. No chyba tak, miałem go włączony. Więc, e, po raz pierwszy robię update do P S dziewięćdziesiąt dziewięć, zapraszam. Po raz pierwszy aktualizacja w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jestem totalnie w szoku. Jestem totalnie w szoku, e, że wyszły nowy, nowy update. Już mnie bardzo ciekawi, bo to pierwszy update. Oczywiście zwiększyli moc Cyborg Dominusa. osiem, on ma już pięćdziesiąt dwa tysiące, tak zauważyłem. A, Re-, a Re-, Rainbow Ninja Turtle mają czterdzieści tysięcy. Chyba na każdym update'cie oni dostawają więcej mocy. Więc niektóre właśnie moje ten, moje peciszki się nazywają, bo dostałem name taga za rangę. I pa-, ja, patrzcie widzowie, ja już mam szóstą rangę, jestem trzeci w topce, więc dobrze idzie.
Więc dobrze idzie. Nie wiadomo, kiedy będzie w ogóle trzeci rebirth, ale widzowie, jeszcze jedna rzecz. Jest nowy Huge Party, który daje wam większą szansę na huge oraz pewnie jest więcej enchantów. Tak myślę i więcej ciekawości, pięć nowych shiny relików. Więc e, gra będzie się na pewno zarąbiście prezentować. Oczywiście sobie zrobimy też opening, bo czemu nie? Opening, openingi są najważniejsze. I właśnie mam mini chesty niszczyć też. Więc jeszcze raz zapraszam na serwer Balony Pana Balonika, bo wiele tam zabawy. Więc mamy tam ekonomię, wiele ciekawych eventów i tak dalej. Więc zapraszam. Oczywiście mamy te nowe jajco. O kurde, to jest ten jeden z nowych jajec. I pa, jakie mamy tu peciszki nowe. Mamy Kitsuna, mamy Kitsune, mamy e, Samurai Bulla, mamy takiego fajnego Shop Pracza, mamy Samurai Dragona, Kitsun i Cyborg Dominus. Tylko dziwi mnie, dlaczego na Cyborg Dominusa jest zero procent. O nie, resetują serwery. Widzowie, zresetowało serwery, zrestartowało serwery, ale e, zaraz serwery... Dobra, ale w sumie to szybko minęło. Easy, dobra, lol. Lol, beka, to szybko leciało. Nawet moje pety są gotowe w daycare'ze. No, dobra, otwieramy sobie oczywiście autohacza. I otwieramy siedemnaście nowych jajek. Mamy Samurai Bull i Ninja Raccoon. O matko. O, mamy Kitsune Fox! Dobra, mamy Kitsuna. Mamy Kitsune Fox. Tego super legendarnego. O, chipsy. Dobra. Ty, mamy tego bardzo dobrego peta. Kitsune Fox. Mythic, to jest ten najnowszy. I jeszcze Samurai Bull i Samurai Dragon. No, Cyborg Dominusy mają zwiększoną moc. Teraz mam trzydzieści cztery tysiące. Tylko nie wiem, jeszcze mm, e, nowy... E, myślę, że nowym najlepszym petem może być jakiś dobry pecik. Oczywiście są też nowe pety z jajek. A dobra, nie. Nie ma nowych huge z jajek, szkoda. Powinni już wkrótce dodać nowe huge do jajek. Chociaż bardzo mnie ciekawi ten nowy update, więc... O dobra, weźmiemy sobie Diamond trójkę, weźmiemy sobie kilka tych, kilka buścików, dodamy sobie lucky potionki, bo... E, dobra, mamy gift baga, jeszcze mamy bag of coiny. Dobra, no to lecimy, mamy gift baga. Uwaga, co my dostaliśmy? Okej, dostaliśmy kilka enchantów, e, ma diamond flaga, kilka jabłek i ten. I trzy bananito. Super! Dobra, mogę sobie zrobić trzy gol, cztery golden ninja raccoony. Super. Dobra, mamy cztery już nowe golden peciszki. Oczywiście sobie lećmy oczywiście do Daycare'a, bo trzeba lecieć też do Daycare'a. Daycare jest jednym z najważniejszych rzeczy, więc polecam.
Oczywiście dziękuję, że Kacponek też dołączył, bo, e, bo ten, e, bo on e, często gra w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, więc pozdrawiam, Kacponek, że jesteś na moim odcinku, no. Właśnie jeśli, jeśli będziesz oglądać ten odcinek, to gratulacje, bo właśnie jesteś na moim odcinku. Po raz kolejny. No. Dobra. Odbieramy sobie peciszki z Daycare'a. Patrzcie, jakie ma fajne pecichy tutaj. Dobra, co myśmy dostali? E, Treasure Hunter Potion jeden, Lucky Potion jeden, dwa Damage Potion jeden, jeden Coins Potion jeden, Strong Pets jeden, Criticals jeden, Banana, Bananito, Basic Coin Jar, Kometa, Diamonds Potion jeden, Fortune Flag. Ty, zarąbiście, Fortune Flag, Bag of Coins, trzy tysiące sztabek i jeszcze dziewięćset trzydzieści cztery diamenty. Właśnie, mam taką nową metodę, e, której nauczył mnie właśnie, e, właśnie o k-, którą się nauczyłem, że trzeba same Rainbow Pety wsadzać do Daycare'a, bo wtedy macie bardzo dużo laka. Wiem to, bo to jest bardzo dobra mechanika, żeby dobre peciszki wstawiać. Opłaca się. Opłaca się wstawiać dużo takich dobrych petów, na przykład takie Rainbow Wyvern of Hades, albo Rainbow na przykład, e, Hell, Hell Foxy, albo i tak dalej. Więc, więc, więc się opłaca. Opłaca się wsadzać takie dobre peciszki. Mm. Mm. Dobre chipsy. Mm. Dobra. Widzowie, oczywiście jeszcze jedno. E, idziemy sobie odblokowywać te inne światy. Jesteśmy na Samurai Village. Ale fajnie, że osiem nowych światów. Nie wiadomo, ile tych światów będzie maksymalnie, bo ta gra ma dopiero z tydzień, więc... Więc, a tutaj goście już mają niezłe pecichy. Szkoda, że ja nie mam T N T, bym tutaj, e, porozsadzał sobie. Dobra, weźmiemy damage potionki. Trzeba jak najwięcej damage potionów, bo, e, damage potiony są dobre i można wiele zarobić. Chociaż tym więcej platinum coinów, tym więcej można zarobić. Chociaż muszę mieć lepsze pety, bo oczywiście mam tutaj kilka takich Cyborg Dominuso. Mam, dostałem tego jednego Cyborg Dominusa, bo sobie go kupiłem na Trading Plazie, a te Ninja Turtle udało mi się załatwić. Oczywiście na sam koniec odcinka pokazuję wam całą moją kolekcję peciszków. Oczywiście wkrótce rozdaję, rozdaję pety na trzysta subów. Jeśli chcecie dobić, e, tylko ciekawe, czy dacie radę wbić trzysta subów, bo do końca roku już niedużo czasu, więc proszę, widzowie, wbijcie trzysta subów, bo, e, na special na trzysta subów to piosenka plus rozdawanie peciszków. Zapraszam. Więc tak, jeśli wam się, jeśli oczywiście spodobał ci się odcinek, zostaw subika z lajkiem. Oczywiście i napisz w komentarzu, czy podobał ci się odcinek.
I bye bye! Do widzenia w kolejnym odcinku!